Możemy sobie wyobrażać, co tam się będzie działo po śmierci, jak będzie w niebie. Zaraz zobaczymy, co Jezus na ten temat mówi, choć już wyprzedzę to, co, to, co usłyszymy. Będzie inaczej, niż nam się wydaje.
Wówczas podeszło do niego kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przypisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat weźmie wdowę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy wziął żonę i umarł bezdzietnie. Wziął ją drugi, a potem trzeci, i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, ponieważ uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zauważył tam, gdzie jest mowa o krzaku, gdyż Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś, bo już o nic nie śmieli go pytać.
Pojawiają się kolejni rozmówcy Jezusa. Pamiętamy, że jesteśmy w tym cyklu drogi z Ewangelią Łukasza już w Jerozolimie od jakiegoś czasu. Jezus jest tam obecny w sposób bardzo wyrazisty i doświadcza różnego rodzaju spotkań, nawet takich czy nie innych ataków osób, które próbują podważyć jego autorytet. I mamy tutaj kolejną grupę saduceuszów. Byli to ludzie przynależący do bogatych rodów kapłańskich, też współpracujących z Rzymianami, ludzie, którzy się koncentrowali na tym, co doczesne, na tym, co tu i teraz, i którzy nie przyjmowali rzeczywistości prawdy o życiu po śmierci, o zmartwychwstaniu, byli przeświadczeni, że wszystko kończy się wraz ze śmiercią. Też musimy pamiętać o tym, że Eschatologia w biblijnym Izraelu, ona rozwijała się bardzo powoli, stopniowo i zaskakująco, pomimo obecności sąsiadów Izraela o bardzo rozbudowanej eschatologii, opowieściach o właśnie zaświatach, o życiu po śmierci, o krainach szczęśliwych, do których człowiek miał trafić, albo mniej szczęśliwych po swojej śmierci. O tyle w Izraelu była to rzeczywistość bardzo złożona, skomplikowana. Nie wyobrażano sobie życia człowieka w oderwaniu od swojego ciała przez bardzo długi czas. Dopiero, już tak skracając całą tę historię, drugi wiek przed Chrystusem, czasy powstań machabejskich, męczeństwa za wiarę, zrodziły w części Izraelitów takie głębokie przeświadczenie, że skoro człowiek jest w stanie dla Boga poświęcić wszystko, to co ma najcenniejsze, nawet swoje życie, to na pewno Bóg na to w jakiś sposób odpowie, przywracając człowieka ponownie do życia zupełnie innego, ale wspaniałego i, i, i pełnego szczęśliwości. Stąd też część narodu żydowskiego przyjmowała prawdę o życiu po śmierci i o zmartwychwstaniu, nie wiedząc oczywiście do końca, jak to będzie wyglądało, ale saduceusze tej prawdy nie przyjmowali i chcieli za pomocą bardzo takiego specyficznego kazusu obalić możliwość życia po śmierci.
I wydaje się, że oni przychodzą z tym takim świetnym przykładem, na który Jezus nie będzie miał co odpowiedzieć, jeśli wejdzie w ich logikę. Za chwileczkę wytłumaczymy. To, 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 to w tamtej kulturze to ma sens, jeśli rzeczywiście mamy tylko tą perspektywę ziemską. Ale jeśli Pan Bóg widzi inaczej, nagle się okaże, że ten przykład jest zupełnie mało istotny.
Opowiadają przykład rodzinny, który odnosi się do bardzo ważnego w Izraelu prawa lewiratu. Lewirat pochodzi od słowa lewir, czyli szwagier. Jeżeli kobieta poślubiła mężczyznę, nie miała potomstwa wraz z nim i stała się wdową, to prawo lewiratu nakazywało, żeby tę wdowę poślubił brat tego człowieka i pierwsze dziecko, które się urodzi, pierwszy syn z tego związku, będzie uważany za potomka tego zmarłego człowieka i będzie mógł dziedziczyć właśnie dobra, ziemię, własność po swoim zmarłym ojcu, żeby rody w Izraela nie zaginęły w sposób bezpowrotny. Więc te przykłady możemy znaleźć w różnych historiach Starego Testamentu, chociażby w historii biblijnej Tamar, której mężowie umierają i która później próbuje stać się matką dzieci Judy, swojego teścia, właśnie, który odmawiał jej tego prawa lewiratu, czy chociażby w historii biblijnej Rut, która po śmierci swojego męża, przybywając do Betlejem, również poślubia właśnie swojego krewnego, krewnego jej męża. Więc to prawo było stosowane i staje się tutaj takim przykładem no, niemożliwości pogodzenia tej kwestii w życiu po śmierci. Czyją kobieta będzie żoną, jeżeli wielu mężczyzn miało ją za żonę? I w tym pytaniu pojawia się bardzo konkretna, specyficzna logika, a mianowicie życie po śmierci będzie identyczne jak tu na ziemi.
Jeśli myślimy, że my dzisiaj nie funkcjonujemy w takich kategoriach, dla mnie przykładem jest to, jak rozmawiam niebo, piekło, czyściec i jak, jakie są kategorie czyśćca. One są jak dzisiejszego więzienia, w którym, jako że tam jest wieczność, no to ewentualnie się przesiedzi siedemset pięćdziesiąt cztery lata albo za dobre sprawowanie wyjdzie się po sześciuset. Ale to są nadal te nasze kategorie. Tutaj mamy przełożenie kategorii, które dla Żydów były bliskie, dla nas nie są bliskie, ale Jezus w ogóle nie wchodzi w tę logikę, jakby w niej pozostał, to rzeczywiście to jest paradoks. Tylko Jezus pokazuje, ale ja was zapraszam. Ja w zasadzie jestem tym, który już wam przynosi tą nową rzeczywistość, w której jest, jest inaczej, w której już nie ma też tej przynależności, bo to też Jezus mówi o czymś bardzo ważnym elemencie też naszego życia, tego, co będzie tym największym zespoleniem na, na ziemskim poziomie męża i żony, ale to w ten sposób nie funkcjonuje, bo mówimy o tym, co będzie zjednoczeniem z Bogiem, zjednoczeniem, w którym no już nie ma moi, nie moi jedynie. Jak to będzie? Jezus nie wyjaśni. To, jest, to też jest ważne, nie? Że, że, że Jezus nie wyjaśnia w szczegółach, słuchajcie, ale to nie będzie tak, będzie inaczej. Tak naprawdę ten komunikat, który ja słyszę czytając ten, ten fragment, to to jest ten komunikat, ale w ogóle nie wiecie, o czym wy mówicie. To nie tak, to nie tak wygląda, to nie ta rzeczywistość, to nie ta logika.
Okazuje się, że cała rzeczywistość życia po śmierci objawi naszą nową, niesamowitą, wspaniałą godność, która tutaj w tym czasie jest jeszcze w pewnym zalążku, to co też słyszymy w innym tekście świętego Jana, z listu świętego Jana, że obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Dopiero kiedy go ujrzymy, Twarzą w twarz, to wszystko stanie się dla nas jasne, czyli po tej drugiej stronie. I faktycznie odkryjemy rzeczywistość nieśmiertelności, bo to życie już będzie życiem bez końca, bez starzenia się, bez przemijania, bez konieczności właśnie przedłużania tego życia przez kolejne potomstwo, przez dzieci, przez kolejne pokolenia. Będziemy jak aniołowie w niebie. Tutaj też trzeba uważać w interpretacji tego stwierdzenia, ponieważ my pozostaniemy ludźmi, nie będziemy mieć natury anielskiej, która jest jednak inna od natury ludzkiej, a więc będziemy ludźmi, którzy mają zarówno duszę, jak i ciało. To nasze życie po śmierci i po zmartwychwstaniu będzie również życiem w przemienionym ciele, ale to odniesienie do aniołów pokazuje rodzaj przeznaczenia naszego życia. Aniołowie są całkowicie skoncentrowani na Bogu, na Nim, na Jego chwale, na byciu dla Niego i, i właśnie takie będzie nasze życie, że kiedy odkryjemy, poznamy w końcu w pełni y, źródło miłości, jakim jest Bóg, czyli największe możliwe szczęście, jakiego nawet sobie nie jesteśmy w stanie wyobrazić, On całkowicie wypełni nas, nasze pragnienia i będziemy mogli również to szczęście przebywania z Nim dzielić z innymi ludźmi, których kochamy, ale już w zupełnie inny sposób niż przeżywamy to na ziemi. I staniemy się właśnie uczestnikami Bożego życia, tego Bożego życia, którego jeszcze tutaj w pełni nie doświadczamy, poprzez właśnie ograniczenia naszej ludzkiej natury, również poprzez nasz grzech. Nawet to nasze poznanie Boga jest w pewnym sensie ograniczone, zawężone, czyli możemy powiedzieć, że po drugiej stronie no, rozpocznie się w pewnym sensie jakaś ogromna nowość, która nas niewątpliwie zaskoczy i nie możemy do tej rzeczywistości przykładać, przyszywać właśnie tego życia, które przeżywamy tutaj. I bardzo ciekawie Jezus argumentuje swoją odpowiedź. Używa tutaj obrazu z Księgi Wyjścia, z historii Mojżesza. Dlatego też używa tego tekstu, ponieważ Saduceusze akceptowali tylko pięcioksiąg, więc Jezus nie mógł tutaj odnieść się do żadnych innych tekstów Bożego Słowa i dlatego odnosi się właśnie do fragmentu z Pięcioksięgu, mówiąc, że Bóg nazywa siebie Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Nie nadałby sobie imienia kogoś martwego, kogoś, kto już nie istnieje, kto już zupełnie zniknął ze sceny życia i historii, ale właśnie identyfikuje się z tymi, którzy zawierzyli Mu, zaufali Mu i ta wiara przeprowadziła ich na drugą stronę, gdzie już w nowy sposób żyją w Bogu i przynależą do Niego. Był to niesamowicie porażający argument dla rozmówców Jezusa, dlatego nikt już w tym momencie nie odważył się go więcej pytać.
I może jeszcze wyrażę to głośno. Tak jak wszyscy wierzyli w Boga w Izraelu, tak w to zmartwychwstanie nie wszyscy. I Jezus w tym nie jest neutralny. Jezus bardzo wyraźnie określa się po stronie faryzeuszów z tą wiarą w zmartwychwstanie. Jak to będzie wyglądało? Tego nie jesteśmy w stanie uchwycić, ale Jezus daje tą perspektywę życia z Bogiem na wieczność. To w tym, co będzie modlitwą po zakończeniu tego filmu, chciałbym zaproponować coś, co <laughs> trochę jest w sprzeczności, pozornej tylko, odnośnie tego, co mówimy. Znaczy, ja chciałbym, żebyście spróbowali na tej modlitwie najpierw by tak poczuć, a jak mnie się mogłoby wydawać, że byłoby po śmierci z Panem Bogiem, jeśli z Nim będę. Co mi się kojarzy? Teraz wiem, że tak nie będzie, wiem, że nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, ale coś tam w głowie mamy. Jak to mogłoby być tak najpiękniej, jeśli byłoby naprawdę bardzo dobrze, to jakby to było? Jeśli to byłoby wypełnienie moich najskrytszych marzeń, jeśli to byłoby najcudowniejsza wersja tego, jakby to miało być, to jakby to było? I, i spróbujcie wejść w ten obraz po to, żeby na tej modlitwie z Bogiem rozmawiać i przyjmować, ale tam będzie dużo więcej. Tam będzie jeszcze coś piękniejszego, niż ty, człowiek, jesteś w stanie sobie wyobrazić. I po prostu pobądźcie w takim bezpieczeństwie, w obietnicy, która nie jest pustą obietnicą, w tym wszystkim, co nie jest tylko teoretycznym pomyśleniem, a jak mogłoby być, ale tym, co może mi pomóc teraz przeżywać moją rzeczywistość z tą perspektywą, ale wiedząc, jestem do tego przygotowywany przez Pana Boga. To On mnie prowadzi drogą do tego. To jest moje, to jest moja meta. To jest to, w jaki sposób mam spędzić całą resztę tego wszystkiego, co jest ponad tym, co jest tym etapem mojego życia na tym świecie, więc to już ma być częścią mojej rzeczywistości. Mamy jakieś dane o jedności, o miłości, o tym, gdzie nie ma już jakiejś zależności, gdzie jest pełnia wolności, to jak to mogłoby być? To przeżyj i otwieraj swoje serce na to, żeby Jezus dawał Tobie nie wyobrażenie, jak na pewno będzie, ale dawał Tobie tę przestrzeń, a będzie jeszcze więcej, jeszcze piękniej, jeszcze wspanialej.
To
Także życzymy niebiańskiej modlitwy.
tak, to może być piękna modlitwa, jeśli ktoś sobie pozwoli na trochę takiego też dziecięcego bycia na tej modlitwie, bo chyba sobie na to trzeba pozwolić, że tak, tak, pozwolę sobie na, na, na taką może nierozsądną modlitwę, ale niech ona też i y, pomaga w przeżywaniu swojego życia właśnie teraz. Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.